Cześć! Z tej strony Chucken. Wcale nie tak, że jestem wkurzony. Gramy dzisiaj w Golf with Your Friends. Bardzo zarąbistą grę.
Ta.
Wraz z Maxem, yy, Gnojem i Ro Rokiuszem, te, psem te, z
Mistrzem.
Przegranym.
tendencją do, in, do irytowania.
O Jesus. No i zapomniałeś, że gramy w nowy tryb. W sensie...
Nie nowy, stary tryb.
Gramy w koszykówkę.
Znaczy, no w koszykówkę, no.
Jak mamy trafić do tej koszykówki?
No jak mamy trafić do koszykówki?
<laughs> Jak?
Koszyku.
Nice.
Jak mamy trafić?
No normalnie... E, e,
Aha.
O mój Boże.
wiesz co, do tego chyba by się przydało. A nie, uuu, za ile?
O! Za trzy.
Za dwa.
What the hell?
<laughs>
No to trzeba... No nie, Max, nie.
Oh my god! To...
Musisz naprawdę bardzo wolno i to musisz trafić. Te obręcze to są po coś.
To będzie okropne, już tego nie lubię.
Tak.
What?
O!
O, ja, ta agresja, ta agresja od innych mnie uszczęśliwia.
What?
Jak bardzo mnie to uszczęśliwia teraz.
Mogłem ustawić więcej strzałów, bo jest po piętnaście maksymalnie.
<laughs>
O kurde.
Siedem na początek.
Oh my god.
<laughs>
Ale w koszykówce im więcej punktów, tym lepiej.
Jeden.
Co za gnojek parszywy.
Wow.
E! Fuck!
<laughs>
Jest za dwa.
Mm.
Ojej, i jeszcze wypadł.
Jeszcze wyleciał, jaki to jest koszykarz.
Ojejku.
Jestem na barierce.
O patrz, uda mu się. Ham. Ham!
A, wróci.
Ham i prostak. Czekam, czy ty dalej nie lubisz tej gry?
<laughs> Jak się inni wkurzają, to lubię, a gdy...
Ty, ej, Rocky, Rocky, a spróbuj od dołu. <laughs> Czy można od dołu trafić?
Nie, nie da się.
Ja.
Już jestem pierwszy. <laughs>
Ach.
Ja nie mogę, ty, zobacz na niego.
<laughs> Jakie prowadzenie.
What? E!
A, za mocno uderzyłem.
O! Mm, czemu ja się nie...
Oj,
No, ch- no, chyba ty jesteś głupi, nie?
<laughs> Coś za coś.
Mmm, trzy.
Oh my god. Jest. <laughs>
Eee.
Jak ty to zrobiłeś za jeden?
Taki stary osiem, osiemdziesięcioletni dziadek. Eee.
<laughs> Jak ty to zała... <laughs> A, Chucken!
Nie wiem.
Dobrze!
O.
No.
O, ale to już...
O.
Dziesięć, wyrównałem.
O.
Czy jestem ostatni?
Czyli chyba ja wyrównałem do ciebie.
Właśnie.
Znaczy no.
No serio, Chucken!
O, dzięki!
Ty, parsz, ty parszywy gnojku!
To jest w ogóle najlepszy początek. I idźcie pierwszy.
Oh my god, nie! Jaki jestem słaby w tą grę.
Nie, od dołu się nie da.
<laughs> Próbował, zobacz, ty cham oszust.
Aha.
Jej! Double bogey.
A, bugi.
Bogey, bogey, bogey.
Nice.
Trzy.
Kurna! Ile miałeś, Chucken?
Ihihihi.
Pięć.
O prowodzy.
Jej! Dobra, to, to trzeba zrobić w ten sposób.
To idzie pierwszy.
Ja. No to oczywiście Chucken musiał się wepchnąć w kolejkę. Spieprzaj stamtąd!
A to idź, Max.
Nie mogę, bo on tam stoi!
<laughs> O.
No, za, za słabo biję, będę miał za trzy.
Uwaga, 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 uwaga! O, goddammit. Nie! E. Hej. O, możesz mnie nie, nie dotykać z łaski swojej. Faul!
Dwa.
E! Dwa.
Serio. Cz- pięć.
<laughs> Już jest ostatni.
Ech.
O, ty.
Ej, Chucken, ta gra jest fajna, naprawdę. Patrzcie teraz, patrzcie, co Max robi. Zobacz, zobacz.
No.
No, oczywiście Chucken musiał się.
Ja se tu postoję.
Odejdź stamtąd!
Eee.
<laughs> Co tam u was,
Już!
To Max, to przeskocz go, użyj
panowie?
Wiem.
skoku.
Nie! Oh my god. Okej, może być. Jest. Si!
Czemu ja się... Aha, toczę się do tyłu.
Staczasz się.
O Boże.
No cześć.
Chucken, je jeszcze nie zrobiłem ruchu, a ten się rusza.
No cześć. Co tam u ciebie?
<laughs> Tak!
Co już, Max, zrobiłeś?
Ja miałem?
A to nie pokazuje, że dostałeś punkt. A, dwa, dobra.
Pokazuję.
Aha.
O, Chucken! Nie, ty jesteś dobry w tą grę. Rocky też. <laughs> Jakie gamonie dwa.
No nie.
<laughs> Okej, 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 dobra. Ułatwiacie mi tylko zadanie, nie? Trafiłeś?
Prze... Nie!
Uuu, widziałeś, Max?
Przeleciałem przez dołek.
Widziałeś, Max?
Nie, trafi trafiłeś?
Z wyskoczni. Tak, ja trafiłem z wyskoczni, wleciałem i do kosza trafiłem.
Wow! No to to, to, to było za pięć punktów.
Serio.
<laughs> Dwa zrobi...
Siedem.
Chuckenku, co się dzieje? Ojej!
Zamknij się, śmieciu, okej?
O, ale przecież...
<laughs>
Ale ci się podobało.
Tak ci, no właśnie, tak ci się podobało.
Nie podobało mi się tak czy siak.
Podobało ci się. Tylko o tym nie wiesz. O, za mocno!
Dwa. Tu.
Tu?
Two for you. Ej, podoba mi się ten tryb.
Shit. God. O Jezu, jaką mam pozycję teraz ciulową.
Cztery.
O, jaki trickshot!
O! Three.
Jej! Tri, hole, za trzy, dobrze.
No, no, no.
W koszykówce to dobrze.
W tamtym miejscu to jest?
No, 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 no. Okej. Okay. God damn it!
Ja czy za jeden mi podało.
<laughs> Nie!
Dwa.
O.
Dwa.
Kutas. Trzy. Fuck!
Dwa.
Ja wiem, że to jest koszykówka, że tu trzeba za trzy, ale bez przesady.
Ne. <laughs> O, gdzie jest kosz?
Where is... Where is dołek?
O Jezu, no nie, trzeba do przodu.
Łaja, łaja.
Ojej.
Zazwyczaj się robi do przodu. What? No, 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 okej, dobrze.
Hi! Tu się chyba...
Cześć.
Jak ja mam to zrobić?
Hops, dwa.
A.
Wiedziałem, że stoję za blisko kosza.
Trzy.
Właśnie, dawaj, Max, z dwutaktu.
Zalepko!
Cztery.
Zalepko!
Z dwutaktu zrób to.
Shut the fuck up.
Jak w gimbie uczą.
Jest.
No.
Fuck! Siedem punktów do Rockiego, nie?
Hmm. Wszystko robię po dwa na razie. Prawie.
Czemu to jest tak wysoko? Ej, chyba się zbugowało coś tam. To nie powinno być tak wysoko.
Co?
What the fuck? What the fuck? Mapa się zbugowała. Nie!
O Jezu.
Daj mi spokój.
Kurde, za wcześniej.
Nie, za wcześnie. Nie?
Kurde.
Aaaa!
<laughs> Kurde.
Kurw dance.
Pięć będę miał.
O.
No śmieciu!
Je! Za trzy!
E, cztery.
Sześć przez tego śmiecia!
Ale cię nie odbiłem.
Zablokował cię w locie, nie?
Odbiłeś mnie w powietrzu.
Odbiłeś. Odbiłeś, odbiłeś.
Jak?
Widziałem to.
Normalnie.
Normalnie.
Mm. O Jezu.
O, ale by było za jeden!
O, jeszcze mnie odbiłeś.
No śmieciu! No głupia jest ta
No co to?
Co ci się...
kolizja.
Co ci się stało? Tak.
Nie znoszę tej gry. Nie znoszę...
Łafa, fa, fa.
Robię sobie przerwę od golfa.
Łafa, fa, fa. <laughs>
Mm.
Hi!
Hi there.
Hello there. Ho, ho! Jaki blok!
Uuu.
<laughs> Jaki blok! Ile miałem Max? Max ile miałeś? Za cztery. A Rocky ma za?
O mój Boże.
<laughs>
Siedem. O nie.
Max to wygra.
Już was nie dogonię. Przez tą głupią mnie
Nas nie
Nas nie
dogonię.
dogonia.
dogania. Kurde, byłoby hole in one.
Oh yeah!
Miałbym hole in one, co?
<laughs>
Czemu mi tego nie zaliczyło?
Miałbym, to wiesz.
Chucken, suwaj dupcie. O mój Zaczyna się.
Spadaj.
No przestań psuć! Ale dobra, dzięki. No nie, no psu...
Nice.
No i patrz, w jakiej pozycji jestem.
sześć na dziewięć.
Masz za swoje.
Ej, zobacz, no!
O, ee.
No nie!
O! Rocky, co tam?
No, no nie.
Lubisz to, nie?
Nie.
Lubisz to, wiem o tym.
Pozdro, Chucken.
O mój Boże! Jest! Mm.
O, o.
Mm. Mm, ale trik. Ale trik.
Co zrobiłeś za jeden?
Nie. <laughs>
No, super.
Jaki jestem kozak, nie? Normalnie kozak.
Jezu.
Max Kozak!
Już pięć! Było dobrze.
Chociaż chcę być drugi.
Cztery uroki, nie umiesz liczyć.
Nie, było pięć. Pięć.
Jak ja bym chciał być drugi teraz.
Gdzie?
Pięć zrobiłem.
Aha, myślałem, że masz pięć straty. Mówisz o stracie, a ty mówisz o tym. Dobra.
Piłko! Czemu mi poleciałaś tam? Po krawędzi mi powiedziała tam.
Bo cię nie... Bo cię...
Trzy.
Hmm, Chucken ma za trzy. Normalnie koszykarz.
No nie, no to jest głupie, no bo mi poleciało po krawędzi, a zaskoczyło w tamtym kierunku.
Oh my god!
Wracaj się, Max.
Ty mi nie mów, co ja mam robić.
O Jezu.
What? <laughs> Spieprzaj, gnojku. <laughs> Dobrze ci radzę.
Ki.
Jest. Shit!
Ile?
Chucken, Chucken odrabia. Ja za pięć. Ty za sześć. Dobrze.
Mmm.
Uuu, to można zrobić za hole in one? Można.
Na pewno.
Ja to robię, ja to robię, patrz.
Dobra.
Nie uda ci się.
Uda mi się. Ha! Okej, nie uda mi się. <laughs> Cześć! Czy to by się udało? Nie.
Ta jest tam w góry.
Wlecieć.
Ale jest tam. No, o Jezus. Czy, czy ja to skoczę tutaj?
Aha!
Tak. Nie, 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 nie! O, ale się uratowałem. Tak.
Aha!
Co się stało?
Wróciłem się na cholerny sam dół. Mam dość tej gry.
Wiedziałem, że to zrobisz.
<laughs> Wow!
Po sześć, kurde.
Trafiłeś? Nie.
Mm-mm.
Aha.
A tu u mnie wygląda, jakbyś trafił. <laughs>
Nie, tylko nos przeczyszczam, tak robię.
Aha. No, no, tak, tak, tak. Patrz jak się... Weź sobie chusteczkę jakąś.
Nie mam przy, <laughs> przy sobie.
Jak <laughs> o, trafisz na pewno z takiego.
Ech.
Nie śmiej się z niego.
Teraz, teraz mnie gardło boli. I muszę, muszę odreagować.
Nie śmiej, nie śmiej. Dziesięć. Wow. Nie, ale spokojnie. O! Uu. Jak wszyscy zgodnie tutaj polecieli. A!
Dwa.
Mm. Mm. Wszyscy solidarnie za dwa? Tylko Max skopał! E!
No, w końcu.
No od dołu! Od dołu!
<laughs>
Aaaa! O matko. Dobra, muszę to zrobić inaczej. Muszę to zrobić w ten sposób. Fuck you. <laughs> Oh no.
Oh yeah.
E!
Mm, a te piłeczki mają kolizję jak leżą?
Fuck you, no co jest?
Podoba mi się to.
What the hell?
Podoba mi się to. Tak, rób mi więcej.
What the hell? Fuck! <laughs>
Solidarnie po dwa.
God damn it. Wow.
To się to da radę zrobić. Wow, Chucken, jaki zigzag. McQueen. No, no. Mm! Byłem blisko. Jej. <laughs>
Hmm.
Patrz, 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 uda ci się. Dobra, ta! O, brawo!
O!
Ładnie, ładnie. Kurde, za trzy zrobił ham.
O nie, ostatni dołek.
O nie, ostatni dołek. Mm. Durna kłoda. O, okej. O.
Kłodo, co? Czemu mnie kłoda wybija do tyłu?
<laughs> Wygrałem.
A, no to G G. No to G G.
<laughs> Yes!
Kłoda mnie wybija do tyłu. Nawet poszło.
Yes! Max, ale ty jesteś bogiem, nie?
O. W...
What the fuck? Co wy robicie?
No kłody!
Coś ty, coś ty narobił. Oh my god.
Ja testuję, testuję charakteryzację świni, dlatego <laughs> tak robię.
Aha!
<laughs>
E, e, a, czekaj jeszcze.
O, dobrze chrumkasz, Max.
<laughs> Chucken, uderz. Chucken, uderz, nie czekaj minuty pięćdziesiąt. Halo? Uhu. No to ja się napiję.
Ja tam se, se dymię.
Hmm. Ach. Zobaczmy, co na Facebooku.
To mi pisze na fejsie.
Opa, ruszył się. <laughs> Yeah!
O. Yeah!
osiemdziesiąt cztery! A tak mu się na początku podobało, zobacz.
Cztery do maksa.
Wiecie co, nie, naprawdę, ja nie wiem, co z wami jest w tym golfie, ale no nie mam godnych przeciwników na YouTubie chyba.
Na YouTubie weź.
Muszę...
Ej, no może jakiś PewDiePie.
Muszę poszukać chyba jakichś godnych przeciwników, bo tutaj jest naprawdę poziom karygodny!
Ma Markiplier.
Karygodny poziom!
Markiplier.
Nie jesteście godni, by ze mną...
Wiesz Markipliera, PewDiePie'a.
Nie jesteście godni, by ze mną grać.
To na pewno.
No. Dobra, kończymy.
E, cześć!
Nara!